Koncert Phila Collinsa zakończył dzisiejszy program. Jeszcze tylko podam Państwu to, co będzie w jutrzejszym. A jutro w czwartek, drugiego stycznia, rozpoczynamy o ósmej porannym magazynem Rozmaitości. Wiadomości o dziewiątej, domowe przedszkole dziewiąta dziesięć, przyjemne z pożytecznym dziewiąta trzydzieści pięć. O dziesiątej serial angielski Na krawędzi mroku. Dziesiąta pięćdziesiąt magazyn ubezpieczeń społecznych sto lat. Wiadomości jedenasta pięćdziesiąt. Od dwunastej do szesnastej telewizja edukacyjna ma w swoim programie o dwunastej Agroszkoła, o dwunastej trzydzieści pięć Zwierzęta świata, bezcenna przyroda, orangutany z Borneo. Film angielski. trzynasta pięć Cudowna planeta. trzynasta pięćdziesiąt pięć Rok w problemach. czternasta dwadzieścia Opowieści księżniczki Lilawati. czternasta trzydzieści pięć Zwierzyniec pana Disneya. Film amerykański animowany. O piętnastej Przez lądy i morza. Tuaregowie. piętnasta dwadzieścia pięć Drugi z filmów Zwierzęta świata. Dalszy ciąg Orangutany z Borneo. O szesnastej Studio siedem proponuje. szesnasta piętnaście Kwant. siedemnasta piętnaście Teleexpress. siedemnasta trzydzieści pięć Muzyka rozrywkowa Telemuzak. Magazyn popularno-naukowy Spin osiemnasta pięć. Reportaż Podróże do Polski osiemnasta trzydzieści pięć. Magazyn katolicki osiemnasta czterdzieści pięć. Na dobranoc dla dzieci Dziwny świat kota Filemona dziewiętnasta piętnaście. Wiadomości dziewiętnasta trzydzieści. O dwudziestej dziesięć angielski serial Na krawędzi mroku. dwudziesta pierwsza A B C ekonomii. Co to są monokultury, wady i zalety takich upraw. dwudziesta pierwsza dziesięć Kariery i bariery. Powtórzenie programu z czternastego listopada, którego bohaterem był twórca spektaklu Metro Janusz Józefowicz. Pegas dwudziesta druga dwadzieścia pięć. Wiadomości wieczorne dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć. Poezję na dobranoc recytować będzie Dorota Stalińska. Serwis telewizji B B C o dwudziestej trzeciej dwadzieścia.
W Polskim Radiu o dziewiątej w programie pierwszym Cztery pory roku. Co nas czeka w przyszłym stuleciu? Audycja z udziałem pisarzy futurologów. W programie drugim o trzynastej dwadzieścia al-, album operowy, arie i sceny z opery Stanisława Moniuszki Halka. Program trzeci, dwudziesta pierwsza pięć, Ciemna strona Księżyca. Audycja Barbary Marcinik i Marka Zagańczyka, w której wraz z malarzem Krzysztofem Jungiem spróbują wyświetlić nieznane wątki biografii Józefa Czapskiego. Program czwarty, dziesiąta trzydzieści. Dziś pytanie, dziś odpowiedź. Biznes czy etat? Audycja z telefonicznym udziałem słuchaczy, czynnym w czasie trwania programu. To był program jutrzejszy. Dziękujemy Państwu za dzisiejsze spotkanie. Życzymy dobrej, spokojnej nocy. Do zobaczenia.